Odcinku gramy jakąś tam grę. Zostawcie łapkę w górę i suba, bo to pomaga w rozwijaniu kanału. I drodzy widzowie, już niedługo będzie muzyka na tym kanale o Kacprowiczach, więc nie musicie na tym bić, bo drodzy widzowie, ja tej muzyce Kacprowicze się starałem, staram się dalej. I dalej ja tym, drodzy widzowie, pracuję, więc jak żeby to zrobić, to nie będzie to takie łatwe, jak myślicie. A dzisiaj gramy jakąś tam grę o kalucha jakoś, nie wiem. Dobra. Dobra, mamy samolot. Nie. Teraz, drodzy widzowie, błąd zrobiłem tutaj. T K. Mhm. Lecimy, drodzy widzowie, lecimy, nie śpimy. Dobra. Dobra, mamy... Nie. Błąd zrobiłem, kurde, drodzy widzowie. Nie. Spadłem. Dobra, drodzy widzowie. Dobra, pomijamy już kanał. A, drodzy widzowie, sorry, ja nie zagrałem wam tego się tempu. Po prostu... Yy, po prostu jak ja już grałem, to nie zdążyłem odpalić nagrywania, więc sorry, wybaczcie mi ja to.
Ale teraz pobijamy... Kurde, dobra, po reklamie.
Yeah.
Dobra, drodzy widzowie, już jesteśmy tu. Dobra, hopa. Dwa razy do wyniku. Kurde. Dobra, drodzy widzowie, to będzie tyle tego odcinka. Łapkujcie, subskrybujcie i nara. Bum, siema.